Trochę wieje, co? Wtedy przyszedł do niego trędowaty i upadłszy na kolana prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus zdjęty litością wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: bacz, byś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przypisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych. A ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Jak to było być trędowatym, to trochę trudno sobie wyobrazić. Pewnie trzeba by sobie było wyobrazić osobę, która jest absolutnie odizolowana od innych, która, która no jest takim bezdomnym, ale takim szczególnym bezdomnym, który na widok e, jakiegokolwiek człowieka z całych sił, e, z, całej, z, z całą swoją mocą krzyczy nieczysty, nieczysty, nieczysty. E, I odstrasza innych. No, no nie wiem, czy jesteśmy sobie w stanie wyobrazić mm, masz taką dużą izolację. Stary Testament on nam podpowiada, jak takie osoby były traktowane, co, co z takimi osobami się działo, że oni żyli jak banici, że byli absolutnie wyklęci ze społeczeństwa, wyrzuceni. Nawet nie to, że gdzieś na skrajach obrzeżu, ale że, że oni w ogóle byli wyrzuceni poza margines jakikolwiek. Nie? Z nimi nie było żadnego kontaktu. Mieszkali gdzieś na uboczu, w jakichś ruinach, lasach, na pustkowiach, ale z nimi nie było kontaktu. Zaskakujące jest to, że kiedy ten trędowaty widzi Jezusa, to odważa się do tego, do, do, na to, żeby do Niego przyjść. Bo tak nie wolno, bo oni się mieli trzymać z daleka. Warto sobie zadać takie pytanie, jaką tęsknotę nosi w sobie i nosił w sobie trędowaty. Za czym on tęsknił?
I to trochę widać w tym słowie, za czym on tęsknił. On, e, on nie tęsknił nawet za uzdrowieniem. On nie tęsknił za zdrowiem. On tęsknił za wspólnotą i on tęsknił za Panem Bogiem. On tęsknił za modlitwą. On tęsknił za świątynią. On tęsknił za, za liturgią. To słowo, którym się zwraca do Jezusa, to jest słowo, które, które mówi o oczyszczeniu. O, to jest słowo, które było zarezerwowane dla, dla czynności liturgicznej. E, oczyść mnie. Czy spraw, żebym mógł się pojawić w świątyni. Spraw, żebym mógł się pojawić blisko Pana Boga. Bardzo to poruszające. Ale jeszcze piękniejsze jest to, jak na tą tęsknotę odpowiada Jezus. Bo na ten szalony gest trędowatego Jezus odpowiada równie szalonym gestem, a mianowicie dotykiem. A tego robić nie wolno. Ale w tym spotkaniu są też słowa Jezusa. Słowa bardzo piękne, słowa, które myślę, że warto sobie przypominać i do nich wracać, bo przecież można powiedzieć, że, że to przyjście Jezusa, to, to, to ono w tych słowach się jakoś no, i wypełnia, ale też jakoś realizuje. A mianowicie te, te, te słowa, które, gdzie Jezus mówi: chcę, chcę, bo, chcę, chcę bądź oczyszczony. Bo Jezus przecież po to przyszedł. Po to, żeby nas oczyścić. Po to, żeby nas przyprowadzić do siebie. Czasem człowiek może gdzieś chować się przed Panem Bogiem, <laughs> może się wstydzić Pana Boga, może się chować przed Nim. A w tych, ale to, to warto sobie wtedy te słowa Jezusa przypomnieć z całą mocą. Chcę, bądź oczyszczony. Jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Chcę. Pan Bóg tego chce. On na to przyszedł. On po to się pojawił, po to się pojawił na tym świecie. Jednocześnie też w tych słowach Jezusa, w tym, w tym zaproszeniu, jest takie zaproszenie do mm, trochę pobycia z tą tajemnicą, która się wydarza, tak sam na sam. Idź, nie mów o tym nikomu, tylko pokaż się kapłanowi. To dziwne. To dziwne słowo.
I chyba po raz pierwszy mm, widzimy w słowie kogoś, kto jest nieposłuszny Jezusowi. I to on jest nieposłuszny, można powiedzieć, z całą taką szczerością serca. Bo no przecież on wydaje się, że nic złego nie czyni. Wydaje się, że no przecież zwiastuje i opowiada o cudzie. Że tu się nie wydarza nic złego. Ale jednak zakończenie tego, tej, tej opowieści pokazuje coś bardzo konkretnego, że, że to nieposłuszeństwo słowu, i to jest bardzo dojmujące, to nieposłuszeństwo słowu skutkuje tym, że Jezus staje się banitą, że Jezus zaczyna prowadzić ten sam los, który był losem trędowatego. Może czasem, albo zawsze. Może lepiej tak powiedzieć. Jak ważne jest to, żeby być posłuszny słowu. Nawet jeżeli czasem wydaje nam się, że nasze pomysły to są lepsze niż pomysły Pana Jezusa, to czasem warto pozostać przy słowie. Nawet jeżeli ono stawia jakieś granice, a tutaj nawet stawia granicę jakoś dobrą, to czasem warto pozostać przy słowie i trochę nie iść za daleko. Jak słowo mówi tyle, a tyle nie. Ale myślę sobie, że jest w tym słowie jeszcze coś takiego niebywale pięknego. Ja jak to zobaczyłem, to tak mnie to rzeczywiście bardzo mocno poruszyło. Jakbyśmy sobie, bo Pan Jezus go odsyła po to, żeby poszedł do, do kapłanów, po to, żeby złożył ofiarę na świadectwo dla nich. Można powiedzieć też trochę na świadectwo dla nas. Bo co tam się miało wydarzyć? Co tam takiego miało zostać zrobione? Jaki tam się miał pojawić znak, jaki ryt, jakie gesty? Jakbyśmy sobie <clears throat> spojrzeli do, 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 do Księgi Kapłańskiej, do, do pięcioksięgu i poszukali rytu oczyszczenia z trądu, rytu, który dokonywał kapłan, to, to jest coś bardzo, bardzo pięknego. I co więcej, te różne rzeczy, które tam się wtedy pojawiają podczas tego rytu i gesty, które się pojawiają podczas tego rytu, one jakoś absolutnie wskazują na, na, na jakiś bardzo piękny znak. Znak, który też będzie znakiem Jezusa. A mianowicie o co chodzi? Podczas tego rytu kapłan z tym, który do, do, doświadczał oczyszczenia, miał się udać za miasto. Za miasto. I to jest pierwszy bardzo ważny moment. Drugi moment, miał ze sobą zabrać drewienka, drewienka, drewno, patyczki. I to jest drugi bardzo ważny element. Oprócz tego miał e, pójść nad rzekę, e, nad wodę, która płynie. Nad wodę, która płynie. Dalej, e, dalej miał zabrać ze sobą dwa ptaszki. Dwa małe ptaszki. E, I wreszcie karmazynową nić. I to, co się tam wówczas wydarzało podczas tego rytu oczyszczenia, to jeden z ptaszków miał zostać zabity, a jego krew miała zostać wlana, spuszczona tak do wody i miała, powiedzmy, uciec z nurtem. Drugi z tych ptaszków miał zostać wypuszczony na wolność. Jakbyśmy sobie zobaczyli te wszystkie obrazy, drewienko, coś, co się ma wydarzyć za miastem, krew i wodę, i gołąbka, No może jeszcze kiedyś taki znak w życiu Jezusa się pojawi. Jeżeli się pojawi, to On też wskaże na tą tajemnicę, którą, której dzisiaj doświadczył trędowaty. Na tajemnicę oczyszczenia. Czy wiem, do czego mnie zaprasza Pan Jezus? Do czego mnie zaprasza, a gdzie stawia granice? Czy, czy jakoś w swoim życiu mm, jestem uważny na Jego słowo? E, na to, że to Jego słowo jakoś kieruje i kształtuje e, i kieruje moimi wy, wyborami. I czy znowu staram się w tym być precyzyjny i taki zasłuchany w Niego? To pewnie w ogóle też byłoby ciekawe, gdyby spróbować się zastanowić, <clears throat> czy jestem uważny po sakramencie pojednania i spowiedzi na słowo Pana. Czy, mm, mm, czy wiem, do czego mnie po spowiedzi zaprasza Pan, a ja odważam się tam pójść.